Wasze oczy się nie mylą, bo dzisiaj będą świąteczne klimaty za sprawą nowej książki J K Rowling, czyli Gwiazdkowy Prosiaczek, który dziś ma swoją światową premierę. Ale nie tylko o książce, ale też zainspirowani książką pogadamy o naszych ulubionych zabawkach z dzieciństwa. Czy tak, czy nie?
Tak, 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 tak.
Opowiemy wiele traumatycznych historii i dowiecie się, czemu ta owca nie ma ucha, a ma dziurę w głowie. Ale zaczniemy chyba od książki, prawda?
Tak.
No, siedź, siedź, ja wiem, wiem, ty jesteś, ty jesteś kom- kombatant wojenny. Gwiazdkowy Prosiaczek, dziś światowa premiera, książka pojawia się również w Polsce, najnowsza powieść dla dzieci J K Rowling w tłumaczeniu Małgorzaty Hesko-Kołodzińskiej i Piotra Budkiewicza. To jest historia Jacka, który ma swoją ukochaną zabawkę D P, czyli Daj Prosia. Bo jak był mały, to nie potrafił powiedzieć daj prosiaczka, tylko mówił daj proś, daj proś, daj proś. No i został taki daj proś. Taka maskotka świneczka z kuleczkami, taka grzechocząca, można było nią rzucać i ona była w ogóle taka fajna i ukochana. I to jest w ogóle powiernik sekretów Jacka, który zdradza tej maskotce wszystko, który z nią przeżywa wszystkie emocje, w tym rozwód rodziców i w ogóle wszystko wszyściusieńko, co się Jackowi w życiu przydarzy, on opowiada w nocy właśnie D P. No jego życie staje się bardzo ciężkie i smutne, kiedy traci tego D P i otrzymuje w zamian gwiazdkowego prosiaczka. Niby taki sam, ale jednak y, ludzie, którzy znają dzieci, wiedzą, że identyczna zabawka, ale nie ta sama, to nigdy nie będzie ta sama zabawka, tym bardziej, że D P był już naprawdę styrany przez życie, gdzieś no tak, y, a gwiazdkowy prosiaczek to jest zupełnie nowa zabaweczka. Zrozpaczony Jack chce za wszelką cenę odkry- odzyskać swojego ukochanego pluszowego przyjaciela i dzięki gwiazdkowemu prosiaczkowi trafi do krainy zgub, tam gdzie zginęły wszystkie, gdzie znajdują się w zasadzie wszystkie zagubione zabawki, przedmioty i tak dalej, i tak dalej. Chłopiec będzie musiał zaryzykować własne życie, by odzyskać przyjaciela. Taki oto wstęp do tej historii. Dziecko i jego zabawka. Czy chciałabyś coś o tym powiedzieć?
Tak. Ja też miałam swoją ulubioną zabawkę, która przetrwała do dzisiaj. I wy musicie zgadnąć, że zaraz wam powiem, która była moja, ale fajnie by było, jakbyście sobie obstawiali, która z tych maskotek była moja.
Tak.
Ponad dwadzieścia pięć lat temu.
Która z nich? Która?
Możecie pokazać z każdej strony, bo to może w czymś pomoże. <laughs> No. <clears throat> I żeby nie było, ta maskotka w lepszym stanie należała do mnie. A ta maskotka należy do naszej Liluni.
Y Traumatyczne jest to, że moja ukochana zabawka z dzieciństwa nie dotrwała do dnia dzisiejszego, do dnia dzisiejszego, do dzisiaj, yy, ale mogę dzięki cudownościom internetu pokazać wam, jak wyglądała, ponieważ był to nie kto inny jak Filoktet, moja ukochana postać z, z bajki Herkules Disneya, yy, którego, kupi-, którego dostałem w zestawie Happy Meal z McDonald's.
Tak, kiedyś to były fajne zabawki.
Yy, nie, tak, nie podobała mi się ta kolumna, którą on miał pod tyłkiem, więc ją nożykiem Odciąłem od niego i miał na tyłku taką, taką, no, ślad po odcięciu. W każdym razie, no to była moja ukochana zabawka. Zaraz wam opowiemy, dlaczego ta owieczka tak wygląda i dlaczego on tak wygląda. Yy, chociaż no, skupmy się na początku na fabule samej książki, bo ja wam powiem szczerze, rok temu dostaliśmy Ikaboga.
Tak.
Też Rowling, tylko że to była książka dla dzieci, napisana o lata temu, jeszcze przed ostatnim tomem Harry'ego Pottera, ale opublikowana dopiero teraz. Natomiast Gwiazdkowy Prosiaczek to jest zupełnie nowa książka, nowa fabuła. I powiem wam szczerze, że dawno, dawno tak książka mnie nie wciągnęła. Czułem się, czytając Gwiazdkowego Prosiaczka, jakbym znowu czytał Harry'ego Pottera. Ten styl, ta magia, ta głębia tej historii i po prostu poczułem się taki, no... Po...
Znowu dzieckiem się poczułem.
zadowolony, o. Taki zaopiekowany, zadowolony się poczułem. Nie, naprawdę wiecie co, jeżeli miałbym powiedzieć bardzo krótko o Gwiazdkowym Prosiaczku, to bym powiedział, że to jest styl Rowling, za który wszyscy ją pokochaliśmy. Ten cudowny, opisowy, fantazyjny styl. Ta cudowna wyobraźnia znowuż aż kipi ze stronic tej książki. Książka też porusza wiele różnych tematów, o których też za chwilę wam opowiemy, ale no przede wszystkim ta relacja chłopca i jego przytulanki. Ktoś, kto tego nie zna albo nie pamięta, mógłby powiedzieć, że nie, to jest przesada, ale my wiemy, że coś w tym jest, kiedy ma się tę ukochaną zabawkę. Opowiedz swoją historię w ogóle, co to jest?
To jest piesek. Bliżej nieznanej mi rasy, zapewne kundelek. <laughs> Podamy trochę do jamnika, baseta, nie wiem, wszystko jedno. Jest on żółty, tak, jest on żółty jak widać, ale on <laughs> wabił się Białek.
Ależ wnikliwy opis.
<laughs> Nie, py- nie pytajcie mnie dlaczego, po prostu pamiętam, że nazwałam go Białek i on był moim najlepszym przyjacielem.
Dlaczego? <laughs>
I jeszcze chciałam nadmienić, że on tutaj jest brudny i ma już zszytą głowę, ale zanim on trafił do Lilki, on był praktycznie w idealnym stanie.
Ty się w ogóle nim bawiłaś?
Bawiłam się, chodziłam go przytulałam. No i tyle.
Odkąd go masz w ogóle?
Odkąd pamiętam. Więc to było, no, ponad dwadzieścia lat on ma. Jak nie więcej. Znaczy no dwadzieścia pięć, może i dwadzieścia pięć? Nie wiem, w każdym razie jest bardzo, bardzo stary i te wszystkie plamy, które on ma i te wszystkie tutaj zadziory i te wszystko, to Lilka mu zrobiła. I ja chcę powiedzieć, że jestem bardzo zła na nią, ale no, no oddałam jej, więc nie mogę w sumie być zła, no bo to teraz jej białek. Tak.
Ale masz jakąś ciekawą historię w ogóle z nim związaną?
Nie.
Ty tylko sobie spałaś i przytulałaś, tak?
Nie, bo ja... <clears throat> Tak, pamiętam.
Zdradzałaś mu na uszko wszystkie swoje sekrety?
Możliwe, że tak było. Myślisz, że ja pamiętam? Ja nie pamiętam, ja mam, ja mam taką sklerozę, wy zresztą wiecie, bo ja nie, nieraz mnie o coś pytasz, a ja mówię, że nie pamiętam, no bo taka jest prawda. Ja mam sklerozę zaawansowaną i jakby normalnie mojej przeszłości nie było. Jakieś tam wyją- te, y, szczególne jakieś Wspomnienia mam tylko, po prostu.
Czytając Gwiazdkowego Prosiaczka dowiecie się, <clears throat> że wszystkie zaginione przedmioty, w tym również zabawki, zagubione trafiają do krainy zgub, gdzie może ich czekać lepszy lub gorszy los. W zależności od tego, jak bardzo jesteśmy przywiązani do tych zabawek, jak bardzo je kochamy, różne losy mogą je tam spotkać. Nie będę wam zdradzał, tak?
A myśl... A myślisz, że tego swojego Filokteta byś tam znalazł?
Myślę, że mój filoktet już dawno został zeżarty przez lamusa. Bo mój filoktet odcięty, ja go nosiłem codziennie, nawet na podwórko zabierałem go i ja muszę przyznać, że on przeze mnie trafił przynajmniej kilka razy do krainy zgub. I jedna taka sytuacja, którą pamiętam, to wyszedłem z kolegą się pobawić na podwórku, a potem nagle się okazało, nie mam w kieszeni fila. Gdzie jest mój fil? Po prostu zrozpaczony biegałem po całym podwórku, szukałem. Chciałem już zaangażować mojego tatę do poszukiwań. No jak tata nie znajdzie, to kto znajdzie? Chociaż teraz by się powiedział, jak mama nie znajdzie, to nie ma. Przepadło.
No tak.
Ale szukałem, szukałem, aż w końcu w rozpaczy skierowałem swe kroki do domu, by tam wtulić się w podusie i zakwilić ze smutku spowodowanego stratą. A się okazało, że mój Fil siedział sobie na ławce pod moim blokiem. Jak on tam się znalazł i kiedy ja go tam zostawiłem, nie wiem.
A może ktoś znalazł i go tam posadził po prostu, żeby było łatwiej go znaleźć.
Nie wiem. W każdym razie znalazłem go, byłem mega ucieszony, aż któregoś pięknego dnia Filowi się ułamał różek, wobec czego już pięknie nie wyglądał i go wrzuciłem za segment. Za meblościankę.
Dlatego, że mu się łamał rożek, wrzuciłeś go za meblościankę?
Tak, tak, tak. Nie, nie osądzaj mnie.
To co to była za miłość? <clears throat> To była, to była taka płytka miłość. Kochałeś go za wygląd. A jak już nie był piękny, to go się pozbyłeś.
Nie osądzaj mnie, bo mi głupio. <laughs>
Co za parszywe zachowanie.
Tego typu parszywe zachowania oczywiście też są w Gwiazdkowym Prosiaczku, bo nie myślcie sobie, że my opowiadamy wam historie, które są gdzieś tam z czapy wyjęte, bo wiele z tych historii, czy wiele takich elementów, które my opowiadamy, odnajdziecie w tej książce i to jest dlatego taka książka uniwersalna. Natomiast teraz opowiemy wam historię, chociaż nie, Kombatanta opowiemy wam na koniec, bo to jest najciekawsza historia związana z tym, co, co temu y, maskotku się stało. Połóż się. Natomiast wracając do Gwiazdkowego Prosiaczka, to jest historia, która tak naprawdę, pomijając tę fantazyjną krainę zgub, mogła przytrafić się każdemu z nas. Każdy z nas zgubił jakiś ukochany przedmiot.
Tak.
Ty zgubiłaś... Co, co ty zgubiłaś?
Ja to wiele rzeczy kupiłam.
Pa- Ale pamiętam, że był taki czas, gdzie szukałaś y, swojej rzeczy, która z pewnością trafiła do gdzie to wcięła. Y, ale tak, tak, wiele, wiele rzeczy się gubi, więc każdy odnajdzie swoją część w tej książce. Ale pomijając już ten aspekt taki, no nie powiedziałbym, że humoru, że, że coś gubimy, bo to jest traumatyczne, ale skupiając się na samej takiej fabule bardziej gdzieś takiej poważnej, bardzo podoba mi się w Gwiazdkowym Prosiaczku to, że Rowling prezentuje w nim rozbitą rodzinę, bo rodzice się rozwodzą, to już jest na początku, więc to nie jest duży spoiler. I podoba mi się, że ona to tak normalnie opisuje, że to nie jest jakieś tam wielkie, straszne wydarzenie, które kładzie się cieniem na życiu człowieka, tylko po prostu czasami tak się zdarza. Zauważ, że jak w jak niewielu książkach taki motyw się pojawia i jest on tak fajnie poprowadzony.
Yy, Nie kojarzę takiej książki, szczerze ci powiem.
No na ogół są rodzice, albo, albo rodzice, albo dziadkowie, bo prędzej się zdarza, że obojga rodziców nie ma, tak?
Albo... Tak. Tak, że po prostu nasz bohater jest sierotą albo półsierotą, albo po prostu już rodzice mają po prostu nowe rodziny. Czyli już jest po fakcie.
Tak. Tak, ale, ale takiego <clears throat> typu jak właśnie tutaj, że ta rodzina się rozpada i nagle wszyscy zaczynają żyć os- oddzielnie i zaczyna się gdzieś tam budować nowe życie. No, ja nie często spotykam w książkach dla dzieci i teraz trudno byłoby mi wskazać choćby jedną, w której taki wątek się znalazł. Druga sprawa, podoba mi się głębia tej lojalności i przyjaźni, bo to jest jedna rzecz, która bardzo ważna i jest przedstawiona w fenomenalny sposób. No, Rowling o przyjaźni potrafi pisać jak nikt i chyba się co do tego zgadzamy.
Owszem. Ja zawsze ją podziwiałam za to, jak ona potrafi oddać piękno przyjaźni.
Tak, ta lojalność, miłość. Wydaje mi się, że nie ma, nie ma zdolniejszego w tym momencie autora, który potrafiłby tego typu emocje ubrać w słowa i zamknąć je w książce. Kolejna kwestia jest taka, że oczywiście ten kraj fantazyjny, no, o fantazji Rowling chyba nie trzeba mówić.
<laughs> No chyba nie, chyba każdy zna.
Tak, to jak ona potrafi wymyślać te <clears throat> cudowności, ale to, co też mi się bardzo spodobało, to jest podejście do różnych przywar ludzkich. Typu, nie wiem, taki gniew, złość niepohamowana, ambicja, żądza władzy. To wszystko w tej książce jest w bardzo ciekawy sposób przedstawione. I to też sprawia, że czytając, my możemy się gdzieś odnieść do tego w, w stosunku do swojego życia i zauważyć, jak te niektóre właśnie złe, bądź cechy, które niekoniecznie są złe, ale które my możemy uczynić złymi, jak istotną rolę w naszym życiu odgrywają i jak nasze życie się zmienia bez nich. To jest bardzo fajne. No, słuchajcie, cokolwiek nie powiedzieć o Gwiazdkowym Prosiaczku, zdradziłoby się fabułę, a tej fabuły wam zdradzać nie chcę. Będziecie zaskoczeni, kiedy będziecie tę książkę czytać, bo to jest naprawdę cudowna historia, która kończy się w taki sposób, że będziecie mieli ochotę wylać morze łez. I to jest smutne. Gdybym ja miał zestawiać Gwiazdkowego Prosiaczka z jakąkolwiek inną książką, to postawiłbym go obok Śnieżnej Siostry Mai Lunde z ilustracjami Lisy Aisato. Wydaje mi się, że to jest podobna głębia, podobne przedstawienie tych emocji, podobne przedstawienie smutku, co czyni tę historię po prostu nadzwyczaj piękną. No, ja przeczytałem tę książkę w zaledwie kilka godzin, całkowicie zauroczony, oderwany od świata. Dawno mi się nie zdarzyło czytać książki, która tak mnie oderwie. Zastanawiam się, czy ostatni aż tak nie był Harry Potter.
Aż tak? O kurczę.
Naprawdę, serio, po prostu całe serducho mi wciągnęła ta książka.
I nawet y, Śnieżna Siostra, nie? Nie poruszyła cię tak?
Wiesz co, Śnieżna Siostra mnie poruszyła, poruszyła, bo to są też inne emocje. Bardzo mnie poruszyła pod kątem właśnie tym emocjonalnym, ale tutaj ja czułem się bardzo tożsamy z tym bohaterem niejako. Mogłem znaleźć wiele odnośników do niego i wiele takich nici, które nas łączą. I w ogóle ten świat przedstawiony, to wszystko zdaje się takie bliskie. Zresztą przeczytasz kiedyś, to się przekonasz.
Przeczytam.
No.
I to lada dzień.
I właśnie, to jest książka, <clears throat> która już wyszła, to jest Gwiazdkowy Prosiaczek, mamy październik, więc na święta niby nie, bo do, tak daleko do świąt, ale ja was gorąco zachęcam do tego, żebyście tę książkę prezentowali sobie już teraz, na święta czytali dzieciakom, bo ja mam w planach Lilce czytać w okresie świątecznym właśnie.
Ona też bardzo chciała.
Tak, Gwiazdkowego Prosiaczka zamierzam Lilce czytać w okresie świątecznym, bo wydaje mi się, że ona akurat w tej historii odnajdzie siebie.
Siebie i swoją owcę.
Tak.
Owcę, którą dostała chwilę po urodzeniu.
Tak.
Od wujka dostała i no, to jest owca, która, która wiele przeszła, zresztą to widać, bo między innymi została, yy, <laughs> dostała się między innymi w psie zęby i,
Tak. I niektóre przedmioty z rzeczy z Gwiazdkowego Prosiaczka również czeka taki los.
yy, i widać tutaj ucha już jednego nie ma właśnie przez yy, psie zęby, drugie ucho jest nadszarpnięte, nadszarpnięte, poszarpane, może tak powiem.
No nie, nie, nie.
Dziura nie wiem skąd się wzięła. Była tyle razy prana, że już futerko się zmechaciło, ale pamiętam historię, pamiętasz w Katowicach na dworcu tę historię?
Tak. Chciałem ją opowiedzieć, jeżeli ty zapomnisz, ale pamiętasz, więc opowiadaj, opowiadaj.
No to dobra, to opowiedz. Była sytuacja, że właśnie czekaliśmy sobie na pociąg, Lika jeszcze jeździła w wózku i miała właśnie swoją owieczkę. I nagle okazało się, że jej nie ma. Więc szybko biegiem, biegiem, biegniemy, patrzymy naszą trasę, odtworzyliśmy, gdzie szliśmy i nigdzie nie ma.
Ale bardzo uprościłaś tę historię, bo my wyszliśmy z dworca i przeszliśmy z dworca ulicą taką główniejszą w Katowicach i wróciliśmy na ten dworzec, wtedy orientując się, że owieczki nie ma.
Poszła. Faktycznie. Faktycznie to było tak. No dobra, to ty opowiedz.
No nie, opowiadaj, opowiadaj.
Dobra.
Już cię naprowadziłem.
W każdym, <clears throat> w każdym razie owieczki nigdzie nie było. No ale y, okazało się, że tam gdzieś y, na tym dworcu krzątała się pani sprzątaczka. Więc ja do tej pani sprzątaczki poszłam zapytać o tą tęże owieczkę i pani mi <laughs> powiedziała, że mają. <laughs> I wyciągnęła tą, już nie pamiętam skąd ona ją wyciągnęła i powiedziała, proszę, myślałam, że to śmieć.
<laughs>
A my nie.
Wyglądała wtedy troszkę lepiej niż teraz.
Troszkę lepiej, tak, no ale no myślałam, że to śmieć, więc to, wiecie jak mi to zabolało? Bo to jest moja, to, no nie wiem, to jest ulubiona maskotka, ukochana maskotka mojego dziecka, ona mi mówi, że myślała, że to śmieć.
Czemu? To jest maskotka, która...
Mogła tego nie mówić, po prostu, skoro maskotka dziecka mogła sobie darować mówienie, że to jest śmieć. No po prostu, no.
To jest maskotka, która bardzo przypomina Daj Prosia, właśnie ze względu na to, że była gubiona i ty oszczędziłaś naszym oglądaczom wątku dramatycznego, ale ja pamiętam, że nam serca to waliły tak, bo Lilka bez tej owieczki nie potrafiła zasnąć i do dzisiaj ona bez tej owieczki nie zasypia.
Tak. Nie, zdarza się, że za...
Zdarza się już teraz?
tak, jak idzie z babcią spać, to już jej nie zabiera, ale to możliwe, że w obawie, że tak.
A, do... że w obawie przed psami, no to wtedy jest poświęcenie, ale po prostu jak czasami nie mogła znaleźć tej owieczki, to był płacz, lament, przetrząsywanie całego pokoju, bo gdzie jest owieczka, gdzie jest owieczka?
I lament. Tak, okazywała się, że po prostu gdzieś pod kołdrą się Sko- sko- skopała ją gdzieś pod kołdrą i po prostu no.
Tak, i to, i to jest autentyczna historia, która tej owieczce się przytrafia. No ona jest w strasznym stanie, chcieliśmy kiedyś zastąpić.
Kupić nową, taką samą, ale nie, nie.
Tak, i kupiliśmy owieczkę podobną, podobną.
Tak, albo takiej samej już nigdzie nie ma.
Tak, ale podobną kupiliśmy, Lilce daliśmy, no i ta owieczka skończyła jak każdy zamiennik, o czym również przekonacie się z Gwiazdkowego Prosiaczka, czyli w kącie.
Prawie z oderwaną głową. <laughs> Ta owieczka miała prawie oderwaną głowę, ta nowa.
Co czyni jej tę historię jeszcze bardziej zbliżoną do tej opowieści opisanej przez J K Rowling.
No.
Tak, gdzie Jack w nieodpowiedni sposób starał się potraktować zamiennik swojej ukochanej zabawki. Także to są historie z życia wzięte. No, każdy, kto miał swoją ukochaną zabawkę, albo kto, każdy chyba, kto ma dzieci, zna tego typu historię.
Owszem. No, tutaj mamy z żywcem wziętą historię z owieczką i Lilką.
Dokładnie. Więc Gwiazdkowy Prosiaczek to jest z jednej strony książka, która nie tylko zachwyca, bo fabularnie, opisowo to jest po prostu majstersztyk, ale z drugiej strony to jest książka, która trafi i przemówi do każdego dzieciaka. Ucząc też szacunku do rzeczy, do zabawek, bo i nie tylko do zabawek, bo ta książka w bardzo taki opisowy sposób przedstawia, jak my traktujemy swoje rzeczy, jak bardzo o nie nie dbamy. Uczy szacunku do nich, uczy szacunku też do drugiego człowieka, gdzieś akceptacji różnego typu sytuacji, akceptacji straty. No wiele, wiele świetnych wartości, ale jeżeli znacie Harry'ego Pottera, a sądzę, że wielu z was włączyło ten film znając Harry'ego Pottera, to wiedzcie, że odnajdziecie w Gwiazdkowym Prosiaczku to, za co Harry'ego można było naprawdę pokochać. Nie mówię o scenach akcji, nie mówię o walce i gościu bez nosa, ale <laughs> też, też jest przerażający gość. Lamus jest przerażający. Niemniej znajdziecie w tej książce tę magię, choć zupełnie inną, jaką można było znaleźć w Harrym Potterze. Także ja się zamykam, zakochany zupełnie. Czy chciałabyś powiedzieć coś na koniec, słowo końcowe?
E, nie, ale na pewno ją na dniach przeczytam, bo, bo czuję się bardzo zachęcona, zwłaszcza, że mi powiedziałeś, że czuć tę magię jak w Harrym Potterze, więc to jest coś, co, czego moje serce pragnie.
Mieszanka Harry'ego Pottera i Śnieżnej Siostry. Gorąco wam polecam. Jedyna wada tej książki, to muszę powiedzieć, cholernie żałuję, że ilustracje w niej są czarno-białe. Bo są naprawdę piękne. Jim Field stworzył naprawdę świetne ilustracje, piękne, klimatyczne. I tak, gdyby one były kolorowe, gdyby wypuszczono edycję specjalną z kolorowymi ilustracjami, ja byłbym już totalnie w niebo wzięty samym wydaniem, bo samo wydanie jest piękne, ale te ilustracje, gdyby one były kolorowe, no. Tak, tak, wiem. Za, za dużo by się chciało. Dajcie znać, czy zamierzacie sięgnąć po Gwiazdkowego Prosiaczka. Opowiedzcie nam też w komentarzach, czy wy macie też takie historie ze swoimi ukochanymi zabawkami. Gdzieś utrata, zguba, jakieś traumatyczne, dramatyczne przeżycia, pościgi, poszukiwania.
Przeżycia.
Czy to są historie z happy endem, czy bez happy endu. Jeżeli bez happy endu, popłaczemy sobie razem. Jeżeli z happy endem, ucieszymy się również z wami. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło. Cześć!
Pa, pa.